Władysław Sebyła, Ojcze nasz. Nie wiem, jak myślisz. Czy błyskawicami? Zamętem wiosny. Miłością? Cierpieniem? Czy myśli Twoje powstają jak cienie żywotów naszych i gasną wraz z nami? Bo gdyśmy myślą, możesz nas z otchłani jednym wspomnieniem do bytu powołać i przeżyjemy krótki sen anioła, wyrwani z grobu istnieniu oddani. Jeśliśmy ciałem Twojem, zniszczejemy i z prochów naszych nowe światy wstaną, a nad wiecznością wichrem kołysaną smugami świateł gasnących przejdziemy. O, bezimienny, wiem, że cię nie zgadnę, bo wszystkie słowa są twoim imieniem. Z nich narodzony, swym groźnym istnieniem wdzierasz się w moje modlitwy nieskładne.